Przykro mi.
No siema. Halo. Ty oderwa...
Tam,
O. Halo.
co tam?
Dobrze. Idę przejmować.
Wiesz, że jak ty tu stałeś, to ode mnie oberwałeś, jak ja tu jechałem?
Tak?
O.
No to git. Spróbuję...
I tak nagle, ty se tak stałeś, a ty nagle ode mnie oberwałeś.
Wiem, widziałem, że mi zajebałeś. Czekaj, bo ja muszę w ogóle coś ogarnąć, bo ja właśnie mam live'a. To jest tak, drugi monitor. Podłącz z kanałem. Czat na żywo. I git jest.
To są trzy osoby z DNB.
Kurwa, jeszcze.
Teraz jadę zobaczyć tą szarą strefę, tą taką niebieskawą strefę. Zobaczyć, czyje to.
Kogo to jest w ogóle? To jest brak.
Nie wiem.
Ej, dobra, przejmuję.
Te niebieskie są GSF.
Mhm.
<laughs> Znowu mi zajebał auto, no kurwa. Skurwysynie mały. Ty mnie pilnuj, żeby tu nie przylecieli jak coś.
Jeszcze też patrzę na minimapę. Ważnie.
Ktoś jest blisko. Dwie osoby. Podjeżdżają. Wysiadają. Uważaj.
Laga dostałem.
No, a ja się zbugowałem, no cóż.
I laga dostałem i mnie zajebaliście.
XD.
Nie no, Peter Pulkę, no serio, teraz ty. Kurwa.
No nie, ja tylko obserwuję, wiesz?
No ja też chcę, wiesz?
Ale co chcesz?
Przejąć.
No wy macie przecież ten, swoje ten.
No, swoje strefy. Dobra, wsiadaj i jedziemy. Ty. Co jest? Dobra, jedziemy na GR. Dawaj. Ty, ktoś im przyjmuje strefę.
No.
Wiesz, że moje auto jest szybsze niż twoje?
Tamci co nas zajebali.
Wiecie, co na odwrót. Ile twoje maksymalnie jedzie?
Te cztery paki.
Moje 380. 3, 4. Dobra. Nie wiem, ja czekam, aż się nie dodadzą do LSPD, nie? Żeby sobie...
Okej.
Kurczę, kurwa. OP. A, OP nie działa. Wyłączyli OP. Dobra, ja tu w ogóle bym zostawił, nie? Weź tam zastaw, tak żeby nie mogli jakby wjechać tu, nie? Kurwa, oni tu jadą. Czekaj. Oni są tu. Uważaj.
Uważaj.
A. Gra na pikselach.
No debil! Ale na pikselach grać? No, kumasz, że dostałem tapa, jak skoczyłem?
<coughs>
Dostałem tapa, jak biegłem. No ale nie.
On se gra na pikselach, ten chłop.
Nieładnie grać na pikselach. Ja pierdolę.
Będzie nas ogólnie zabijał.
Wiem. Report 7 kupiłem auto. Please. Please. Chodź DM. Ktoś, żeby w pierdol obskoczyć.
To jest ten chłop, który gra na pikselach.
No wiem. No dobra.
ID.
Gdzie no? Dobra, trzeba inną strefę przejąć jeszcze. Dobra, dawaj na sam koniec. Tam się zaczniemy przejmować coś. Cicho. O ty chuju. Jebany. O! Co ty jeżdżasz?
O, pomogłem ci w sumie.
To jest to drzewo. Nie, to nie jest to drzewo. Tu jest to drzewo chyba.
To drzewo.
Nie, to też nie to. A nie, to. No.
Przejmujemy teraz tym. DNB to jest.
Nie, to jest niczyja.
Z DNB, bo to jest szare.
Ta. Nie wiem, ja tam patrzyłem, jak wtedy przyjmowaliśmy tamto, to pisał brak.
Może się coś zbagowało i widzę, że ktoś już tu jedzie na minimapie. Się patrzę.
To co, ustawiać się?
Ktoś tu już jest. Dobra, ustaw się, ustaw się, no spokojnie, ustaw się.
To jest ten zjebany Kidos, który gra na Pixela.
Dobra, czekaj, bo on tu...
I ten ID1.
On tu podbiega, ty. Cześć.
Jest ten Kidos, który gra na Pixela.
A możesz tu podejść i pomóc?
Ja nie żyję, bo mnie wtrafił ten
Aha.
bał.
Kurwa, we dwóch na jednego. No kurwa, ma. <laughs> Na pikselach, no.
Są zjeby, które grają na Pixel.
No właśnie wiem, no. A niebieska strefa to jest kogo? <clears throat>
Peter Parkera.
No kurwa, dwóch na jednego, no to trochę lipa, nie? Nie wiem.
<clears throat> Jak oni jeszcze grają, kurde, na ten Pixele, więc to są lamusy.
Ja wiem, ziomek do mnie napisał. Ale dobra, zamknij pizdę, kurwa. Jebana. Dobra, ja idę przyjmować niebieską strefę. No nie wiem.
Tam fajnie się gra na Pixela?
Dawaj na niebieski. Nic. A dobra, czekaj, bo tu trzeba na dole jechać.
Ej, bo oni jeżdżą takim słabym autem, że to szok.
No ale no bardzo trzeba jechać.
Chłop sobie gra na Pixela.
No to ja wiem.
I do nas się pruje, chłopy nie wiedzą, co to Pixele.
Przecież to myślę nie jest. No ja wiem. Zrobił jeden na jednego, ale dwóch już na jednego. Kurwa, przecież to się grać nie da. Dobra, jak coś to mi będzie pociągnął na Dobra, musiałem niebieską strefę. Ksaro jest.
No to czekaj. Ej, chodź na ten.
Oż kur...
Chodź na Gang Rodrigueza. Kanał Rozmowy 1. Na kanał Rozmowy 1. Jesteś, halo?
Jestem.
O, żółw.
Siema, kapi. Kurwa jebana, co zrobić.
Aha.
Nieładnie wyganiać kolegów.
Aha. Ja mam się kurwa na was tak totalnie wyjebać i was kurwa ruchać w pizdę?
A chcesz zaraz pizdę?
A ty wiesz, że ja cię rozpierdolę z palcem w dupie.
Ty gdzie to jest? Gdzie to się przyjmuje? Tu? Nie.
A bo ty nie wiesz, gdzie się przejmuje te nowe strefy, a ja wiem wszystko.
O, mam, dobra. Cześć, Pitek.
W ogóle, chłopie, gdzieś był dziś na licytacji.
Ja byłem na licytacji.
Ej, ale się zdziwiłem, co ja kurwa wygrałem jako pierwszy, nie?
No to...
Ja tylko chciałem sobie zobaczyć, jakie auto są.
A co wygrałeś?
A wygrałem takie wielkie gówno, co ma Mati.
Z Dumper.
No. A ogólnie ten, chłop nie wygrał tej manany, on tak naprawdę, ta manana to był taki żart i wygrał co innego.
Co wygrał?
Kurwa, taki przepychacz, ala. Ja nie wiem, jak to się nazywa.
Przepychacz.
Czyli Dodger.
Przepychacz.
No!
Przepychacz to ty możesz mieć do kibla.
No nie powiem, że twoja matka, nie.
I wygrał Dodgera.
Nie wiem, jak to się nazywa. I w ogóle, kurwa, H1 mi zniknęło. Włożyłem przed eventem do przechu, po evencie patrzę do przechu, kurwa, nie ma mojego H1.
Moja H1 się ostatnio dziwnie baguje.
Takie koła się bagują, nie?
O.
W ogóle chce ktoś kupić Monster Trucka.
Tylko że...
Tak. Lol.
Co mówisz?
Monster Trucka ktoś napisał.
Chcesz kupić... Tak, chcesz kupić Monster Trucka?
Ale co dawaj? Panie.
Ale w sensie?
Czekaj, bo czytam w ogóle czat tego live'a, a ty do mnie coś tu pierdolisz.
Zaraz ci kurwa wjadę Monster Truckiem na bazę, to kurwa zamkniesz pizdę.
Wyzywam cię, więc zamknij kurwa na razie mordę, bo chyba mam live'a, nie? Zrobię świecę na <laughs> kamerce. Świecę nie zrobię ci, mordo. Ja ledwo co mogę chodzić. Jeszcze świecę chcesz?
Za duże obciążenie.
Słuchajcie, ja zaraz sobie wbiję z powrotem, muszę iść na chwilę do Ksara.
Ty tam przejmujesz tą strefę, czy... O, kurwa. O. Ty, Ksaro, jesteś? Napisz mi na... Ksaro, napisz mi, czy jesteś na live. Ała, jeszcze raz. Ała, kolejna. Chodźcie.
Dobra, znalazłem to do przejęcia tej strefy.
No to przejmuj.
Jest w środku domku.
Ksaro, napisz, czy jesteś na live. Znaczy, tfu. No. Napisz coś na... Nie wiem, chuj ci w dupę napisz. Nie, napisz.
Ty tu podjeżdżasz?
Tak. Napisz, chuj ci w dupę. To Ksaro, ty dodasz mnie do tego sub? Bo sobie też walną z sapynę, nie? Tak.
A oprócz ciebie tu podjeżdża jakiś inny gracz.
Ej, przestaniecie mnie przyjmować, czy ja się mam tam do was przejechać?
No chłopie, ale to nie...
A pozarabiać hajs!
No trzeba pozarabiać, nie? Dobra.
A czekaj, właśnie wypłatę sobie muszę dać. Ile zarobiłem? A, kurwa, widzę, że mało, to mi nawet nie daje.
Słyszysz, Ksaro, dodasz mnie do sapynę? Bo Jacob nie może, bo będzie dopiero o 18. A Jacob kazał mi do ciebie napisać. Więc...
To ty tu jedziesz?
Nie, to Kapi.
Właśnie o to mi chodzi, czy to on.
Nie, to jakiś ziomek.
To ten zjeb, co gra na piksela.
Dwóch tu jest, dwóch. No i kurde, dostałem, nie? Z dupy se.
Ja chyba wiem, kto kurwa ratuje strefę naszą.
Od... To jest ID 1, czyli od DNB. Ja pierdolę.
O, to pisz do nich, że nie mogą się wpierdalać na nie swoją strefę przecież.
Na piksel.
No co nie mogą?
No nie mogą się wbijać na kurwa przejmowanie mojej strefy.
A czemu nie mogą się... Nie mogą się wbić? Ty, Ksaro, mogą się wbijać czy nie mogą?
Nie wiem, chuj. A nie, mnie to wkurwia, jak ktoś mi się kurwa wbija na trzeciego na strefę na przykład.
Ja to wkurwia, jak dwóch ziomków gra na Pixela i... W ogóle taka akcja, nie? Odpalałem dzisiaj, odpaliłem live'a, nie? I przyjmujemy im strefę, nie? I ziomy, ja... Czajnie to ID. I ten. Kurwa mać. I skoczyłem w powietrzu, nie?
No
I nagle dostałem tapa z dupy.
No.
Dam ci.
Dobra.
Tam przejmuje nam teren.
Nie.
I dostałem tapa w powietrzu, nie? A żeby dostać tapa w powietrzu, to jest wyczyn na 150.
XD.
Chłop co se gra na piksel. Ten chłop zaczyna wkurwiać.
Saro, dodasz mnie na tych sap, czy nie?
Wy przejmujecie
Bo ja już nie rozumiem.
wy tam na Blueberry przejmujecie?
Jak nie strasznie tak.
Znaczy nie, ktoś nam przyjmuje. Jeśli tam jadę.
A? Spoko. Zapraszam.
A to ty nam przyjmujesz?
Tak.
No weź przestań, chłopie.
Daj nam kurwa zarobić!
No daj nam zarobić, chłopie.
Ja też chcę zarobić, kurwa, też mi zarobek.
No chłopie, ale wiesz ile macie stref?
Ja mam, kurwa, tylko dwie.
No właśnie, to chodź razem przyjmujemy tym. Synu. A nie nam przyjmujesz. No nie strzelaj, kurwa. Ja do ciebie nie strzelam, to na pewno strzelam.
Dobra, bombimy się. Ja cię rozpierdalam. Tylko niech mi nikt na plecy nie wjeżdża, bo to będzie najgorsze, bo tak...
Aha, no. No biegać też mogę, wiesz?
No chodź. Ja nie chcę na Pixel grać, dlatego podbiegam.
A ID <clears throat> 1 i 2 grając na piksel.
Dobra, zostawić wam tą strefę jedną?
No zostaw nam, chłopie.
Nie przyjmujecie mi więcej stref.
Nie wiem. No dobra, nie wiem, ja muszę zająć się chyba tymi szarymi. To jest...
Jeśli mi przyjmiecie, kurwa, chociaż jeszcze jedną strefę was rozpierdalam i macie do zera.
Dobra.
Mamy to w kurwa, że ktoś mi zarobek podpierdala.
A myślisz, że nas to nie wkurwi?
A my też nie mamy co jak zarabiać.
Nie, kurwa, mam jedną strefę, muszę na Fort Carson się przejechać, przejąć.
Nie, masz dwie. Masz dwie.
Nie, jedna, jeden na Blueberry jest jaśniejszy, na Fort Carson jest ciemniejszy.
Jest. Ale czekaj. Ale ty masz niebieski kolor, nie?
Ja mam jasny niebieski, a tam jest jeszcze szary, taki szarawy ala. I ciemniejszy.
A no ty. Dawaj się tam przejedziemy.
Właśnie ja cię jadę przejąć.
A no to ja tam nie będę przejmował. Gdzie?
To w takim razie
Wallet.
my będziemy mieć jedną strefę.
To możecie sobie w Sofieru przejmować normalnie, nie? Bo to kurwa DMB, no to. A masz pitka.
No właśnie.
No tylko są dobre strzelce od nich.
Tak, którzy piksela
Dobrzy.
Jeszcze tu są, a jeszcze tu podjeżdżają te dwa debile, które grają na piksela.
grają. Czekajcie. Wyja. Wyja.
Dlaczego postanowiłeś opuścić organizację?
No bo ja z tym zrobiłem teraz sobie, z Xaro. I będziemy... No, po prostu z Xaro latam aktualnie.
Czemu?
A też mnie was wkurwiło jedna rzecz, że wy kurwa się potraficie.
No ale gadam, no nie gram, tylko gadam. Nie, a mogę sobie.
Jedyne dlaczego opuściłem was, to kurwa to, że nie potrafiliście się zorganizować. I to by wkurwiło fest.
No dobra.
A oto te zjeby, które poopuszczały też nie, to chodzi o te bardziej zjeby, które poopuszczały i się nie potrafiły zorganizować, więc
Matka wjechała mi na chatę. Matka mi wjechała na chatę. Mamuśka mi wjechała na chatę, ty.
A zaraz koniec gry?
Ej, ty Ksaro, ty jesteś czy... Nie wiem, Ksaro, ja by umarł. A, jeszcze wyskoczyłem z auta, no. Cóż. Ej, kto jest tam na...
ktoś się tu odbił ode mnie.
O Jezu.
Ja tak szczerze nawet nie mam już ochoty tu grać.
A bo cię wyjebali z tego, z administracji.
Nie chodzi mi o to, po prostu mi już się tu nudzi.
Nie wiem, gdyby nie Pitek i jego...
Ej, wyjedziecie na Fort Carson?
Ja jadę, spokojnie.
Dobra.
No spokój. Nie.
Nie, bo już z przyzwyczajenia bym bombił, kurwa.
Chcecie derby? O co?
Chłopie, u mnie nie jest to co, ja mam kurwa 3 miliardy w bankomacie, więc ja mam wyjebane w hajs.
Nie, my w banku mamy 1 600 000.
W ogóle wiesz co się dowiedziałem, że wy mi mogliście dać kurwa wszystkie uprawnienia.
Nie, nie mogliśmy.
Mogliście, mi normalnie Ksaro nadał.
Ksaro ci nadał, nie?
Ale uprawnienia do czego?
Normalnie tam dodawanie, wyrzucanie i dawanie wypłat.
No tak, ale on nie miał przecież jego zastępcy, nie? On nie miał tej drugiej osoby, która miała te...
Ale możesz mieć, to ty możesz mieć ilu zastępców chcesz. Możesz mieć ilu chcesz zastępców.
A, no to...
Ej, GSF nie przyjechało bronić kurwa terenu, coś dziwnego. Dobra, można jechać.
Kogo to jest strefa? Była.
To była GSF.
No to ich... GS... Jak?
GSF.
To jest Peter Parker i Victor.
No.
A w której ty... Z kim ty jesteś w organizacji, czekaj?
Ja jestem z Xaro.
Jesteś Bango, tak?
Bagno.
Bagno. Ty, Mateusz, dołączamy do Bagno?
Mateusz.
Mamy na pewno lepszą bazę od was, bo to jest na Navi.